Skutki pandemii w różnym stopniu odczuwa każdy z nas. Koronawirus to zagrożenie dla życia i zdrowia ludzi, ale także dla naszej gospodarki. Odpowiedzią Unii Europejskiej na pandemię jest Europejski Fundusz Odbudowy o wartości siedmiuset pięćdziesięciu miliardów euro. W ramach tego funduszu Polska będzie miała do dyspozycji około pięćdziesięciu siedmiu miliardów euro na dotacje i pożyczki. Podstawą do sięgnięcia po te pieniądze będzie Krajowy Plan Odbudowy, który powstaje w Ministerstwie Funduszy i Polityki Regionalnej. Obszary, które będziemy wspierać, to innowacyjność, zielona energia, zrównoważony transport, zdrowie czy cyfryzacja. W tworzenie Krajowego Planu Odbudowy zaangażowany jest rząd, regiony, partnerzy społeczni i gospodarczy oraz eksperci. Łącznie wpłynęło ponad tysiąc dwieście propozycji inwestycji. Środki na realizację K P O chcemy uruchomić w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Wiemy, jak inwestować w fundusze europejskie. Najlepsze projekty pomogą wrócić Polsce na właściwe tory rozwoju. Śledź postępy prac w ramach K P O.